Where are we going? Arvy, where are you going? School?
Sachikala everyone, witajcie kochani. Dzisiaj będzie taki zlepek filmików z drogi do szkoły i o tym, jak ta szkoła leśna Arviego wygląda.
Piękna pogoda. Beautiful weather.
Ci, co są na moim kanale już trochę, to wiedzą, że chodzę dziesięć kilometrów dziennie, bo około dwóch i pół kilometra do szkoły i z powrotem.
Very
I to z powodu tego, że nie mam prawo jazdy i muszę chodzić pieszo.
lovely weather.
Więc słońce czy deszcz, trzeba iść. Tu są takie te filmiki, które w sumie wrzucałam na story na Instagramie, dlatego są w tą stronę. Ale później będzie wygląda, jak wygląda szkoła, to już będzie, że tak powiem, w pełnym wymiarze.
Cow and what is there? Mumu and horse.
Five.
Yeah, oh. Little Arvy have a farm. E I E I O. And on this farm he have horse. E I E I O.
Codziennie musimy powiedzieć dzień doberek do koników i krówek. To samo w drodze powrotnej. Czy to jestem, że tak powiem, z nimi obojgiem w drodze powrotnej, czy tylko z Enają. No bo cztery razy dlatego, że muszę zaprowadzić Arviego, wrócić z Enają, poczekać parę godzin i pójść po Arviego tylko z Enają i wrócić dwójkę, nie? Tak, <laughs> dla przypomnienia. No, gdybym miała prawo jazdy, to bym sobie tutaj zajeżdżała na ten parking, co jesteśmy teraz. On jest y, przed szkołą. Tu jest szkoła podstawowa oraz to y, przedszkole, które jest szkołą leśną. Nie jest po prostu w budynku. Y, szkoła leśna to jest po prostu oparta na takich zajęciach, wiecie, no w lesie. Tam są no takie krzaczki, drzewa, dużo błota <laughs> i tak dalej. Zaraz zobaczymy.
We go there.
Bye. Bye.
See you soon. Birds. <laughs> Where are you?
Od parkingu pod bramę prowadzi taki footpath, który jest wypełniony takimi tablicami edukacyjnymi. Na przykład tutaj mamy o y, motylach, jest też o ptakach, y, o insektach, więc y, tam się dzieci też uczą i moim dzieciom się to bardzo podoba. Zawsze właśnie się zatrzymają, popatrzą, zapytają, co tam jest, więc y, zawsze jakieś nowe słówko wpadnie.
Tu jest szkoła, a tam jest przedszkole. I to jest takie leśne przedszkole, czyli jest na dworze, że mam tylko ten budynek. Jest parking i plac zabaw dla szkoły, nie dla mojego Arviego.
A tu jest dla nauczycieli parking.
Zajęcia się zaczynają dokładnie o godzinie dziewiątej trzydzieści, wtedy się też otwiera brama, a do tego czasu wszyscy czekamy pod bramą i to jest taki czas trochę in-, <laughs> integracji między mamami, ale też dzieci ładnie się czasem bawią. No i potem idziemy, jakby mijamy ten cały plac szkolny i dochodzimy tutaj do tej bramy, do przedszkola. Ogólnie oczywiście to nie wolno nagrywać, bo zazwyczaj są dzieci i ludzie sobie nie życzą nagrywać ich dzieci. Ale to akurat mi się trafiło, że, y, przyszłam odebrać Arviego i oni byli w tej drugiej części, <laughs> więc nie było nikogo, więc nagrałam. I tutaj skupiam się tylko na nagrywaniu <laughs> swoich dzieci, y, i tego, co jest dookoła, a nie innych dzieci, więc mam nadzieję, że to nagranie przejdzie.
What do you have there? Dinosaurs? Harvey, let's go.
Y, w każdym razie Arvi uwielbia tam dinozaury oraz taka jest, widzicie, kuchnia na zewnątrz, tu macie różne kaski.
Let's go? I won't take the dinosaur to home.
Ym, y, tam jest, y, story time, siadają na takiej macie i czy-, jest czytana czytanka jakaś, albo śpiewają. Tutaj jest w środku. Ogólnie to nie jest tak, że jak pada, to idą do środka, bo oni się starają spędzać dziewięćdziesiąt procent czasu na świeżym powietrzu. Ale tutaj w środku zmieniają, mm, pieluchy na przykład, albo po prostu jak jakieś dziecko chce po prostu się pobawić z książkami, albo innymi zabawkami, które tu są poukładane, to tutaj przychodzi. Ale większość jednak, em, jest wykładana na zewnątrz. Tu jest to drugie miejsce, mówiłam, że to jest taka brama i, e, też mi się udało nagrać, jak <laughs> nikogo nie było, tylko Arvi tam był. Więc zazwyczaj jest tak, że jest, dzieci są w jednej części albo w drugiej części, yy, i są, że tak powiem, mm, wszyscy w jednej części. I tutaj akurat wychodzili z tej części, jak ja przyszłam odebrać, dlatego, yy, musiałam złapać Arviego sama, bo oczywiście nie był wtedy chętny do powrotu do domu. Jest tam ognisko, yy, mają tam tosty albo naleśniki robione na ognisku. No, więc to było już całe, y, że tak powiem, za-, cała szkoła.
Snack time!
Arvi chodzi od poniedziałku do między godziną dziewiątą trzydzieści a czternastą trzydzieści i my płacimy dziesięć funtów dziennie, ale to dlatego, że mamy, y, że tak powiem, darmowe godziny, a opłata jest w sumie tylko za jedzenie, y, które i tak samo podnosimy, y, oraz za, y, takie zajęcia, które nie są dofinansowane z urzędu.
A ja, more kisi? No. No. Very
Y, większość w tej szkole leśnej zajęć nie jest dofinansowana. W każdym bądź razie, y, jak nie ma się tego dofinansowania, to płaci się trzydzieści pięć funtów za dzień plus za jedzenie.
faster! Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Y, własny lunch przynosimy.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Y, jest też tu ciepły posiłek z ogniska raz dziennie.
Head, shoulders, knees and toes, and toes. And eyes And ears and mouth and nose.
Ogólnie mają taką zasadę, że nie ma złej pogody, są tylko źle ubrani, więc mam taką rozpiskę, jak powinny się ubierać na każdą pogodę i na każdą porę roku.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Mam też rozpiskę z lunchami, co powinien mieć ze sobą, jaki rodzaj żywności upakować, aczkolwiek to jest wszystko takie wskazówki, mogę robić jak chcę.
Arvi?
Więc mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał.
Arvi, Arvi?
Mam nadzieję, że jakieś informacje sprzedałam tutaj.
Arvi, Arvi?
Ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni przez to, że to jest takie podejście, że dziecko robi co chce, a nauczyciel po prostu się do niego dostosowuje.
No more? Arvi, Arvi?
Czyli jak Arvi idzie i bawi się dinozaurami, to nauczyciel na przykład chodzi i zaczyna mu tam, powiedzmy, może nie sugerować jakieś zabawy, ale powiedzmy wprowadzać słownictwo czy taką integrację do tego, co on już robi, a nie jest takie, że o, teraz o, wszyscy jemy.
Eating sugar? Are you lying? Open your mouth. Arvi, Arvi? Eating sugar?
Oni nie jedzą w jednym czasie.
Are you lying?
Jest tak, że jak dziecko jest głodne, to po prostu y, bierze swoją śniadaniówkę i je.
Open your mouth.
Y, mi się wydaje, że dlatego Arvi tak szybko się i dobrze zaadoptował, no bo jakby miał, że tak powiem, podążać za zasadami, to na pewno byłby bunt. Tak jak było właśnie w Indiach, jak poszedł do szkoły, to nie chciał wracać z podwórka do środka.
Ko, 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 ko.
Więc teraz kolejnym przejściem będzie adaptacja z tego, no do tego jednak systemu regularnego.
Ko, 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 ko.
Każde dziecko Arvi też ym, zrobił ogromne postępy od kiedy poszedł do przedszkola. Y, nie powiem, że jakoś tam, nie wiem, trzysta sześćdziesiąt sześć stopni, nie, sto osiemdziesiąt stopni się zmienił, nie, to nie tak, ale y, rozbudowało mu się słownictwo, więcej się bawi z innymi dziećmi, mniej obserwacji, więcej y, integracji, więcej y, bawienia się z innymi dziećmi. Y, mamy też jakąś taką spojrzenie innych ludzi na jego zachowanie. I wiadomo, że dziecko się inaczej zachowuje z rodzicami, a inaczej w przedszkolu. I to też widzimy. Arvi uwielbia chodzić do przedszkola, bardzo się cieszy, mimo że no, nasza droga jest trochę długa, ale y, lubi tam chodzić. Czasami ma jakieś tam focha, ale foch jest zazwyczaj <laughs> pięciominutowy, bo jak wejdzie do przedszkola, zobaczy nauczycielki, to już jest w swoim żywiole. Z jedzeniem na początku mieliśmy trochę problem, bo on po prostu nie prosił, żeby już jeść, ale teraz śniadaniówka wraca prawie pusta, a jak nie, to kończy to w drodze powrotnej. Ja zazwyczaj przynoszę mu przekąski i razem z Enają jedzą w drodze powrotnej. Całą drogę powrotną praktycznie nie jedzą, bo więcej po prostu zjedzą niż w domu, aczkolwiek jak dochodzimy do domu, to po jakimś pół godzinie robię taką obiadokolację. Dobra, obiad, a potem jeszcze jest owsianka na kolację.
Co jeszcze powiedzieć? No, fajne są te przewodniki i taka komunikacja z nauczycielkami, bo codziennie po, przepraszam, przy odbiorze dzieci po prostu można o wszystko zapytać. One mówią, co w danym dniu te dzieci robiły. Yy, mówią, o, dzisiaj miał bardzo dobry dzień, bawił się z innymi dziećmi, yy, powiedział to, to i to. Na początku to wszystko, co oni tak chwalili Arwiego, typu o, powiedział alfabet, o, powiedział kolory. No, on to wszystko <laughs> mówił, więc nie było takiego jakiegoś wow. Ale właśnie jak przyszedł do tego, że rozwinął swoje mm, zdolności, że tak powiem, integracyjne, bo zaczął się z dziećmi lepiej bawić, bo on dużo obserwuje, ale bardzo mało się bawił, tak wiecie, mm, indywidualnie z dziećmi. Biegać za nimi albo coś takiego, no to to robił, ale teraz na przykład mi pani mówi, że o, dzisiaj z tą i z tą dziewczynką sobie piłkę podawali i mówił nawet jej imię i tak dalej. Więc yy, no to bardzo fajnie usłyszeć. I no mówię, postęp był, a największy postęp jest yy, po przerwie wielkanocnej, jak dwa tygodnie nie chodzi do szkoły, to widać, że zatęsknił, bo jak wrócił, to bardzo dużo się zmieniło, bardzo. Yy, wiecie, tu nie ma żadnej takiej miary, bo to, to znając dziecko, widzisz tą zmianę po prostu. I ja nie mówię, że teraz to po prostu można z nim normalnie o wszystkim porozmawiać czy coś. Nie, ale właśnie jest tak, ta integracja z dziećmi właśnie po tej przerwie bardzo się poprawiła, bo wcześniej to on tego obserwował, a tak jakby po tej przerwie stwierdził, że ja tutaj jest moje miejsce i to są moi, moi znajomi, moi przyjaciele i po prostu yy, mogę się z nimi bawić, a nie tylko ich obserwować. I też było tak, że dużo dzieci nowych doszło, więc myślę, że on się poczuł jak ten stary wyjadacz i już nie jest jedyny nowy, bo praktycznie on doszedł w lutym i był jedynym nowym dzieckiem, więc reszta była zintegrowana. No, takie pierdołki tutaj dzisiaj nagrałam. Mam <laughs> nadzieję, że Wam się podobało. Ale sama nie jestem jakoś mega zadowolona, ale i innych filmików z tej szkoły nie nagram już, bo po prostu nie ma takiej możliwości. Tutaj akurat mi się trochę na- udało nagrać ze środka i tak dalej. Starałam się, żeby nikogo tam, że tak powiem, nie urazić. Uważam, że taka szkoła leśna jest bardzo fajna dla dzieci, które nie radzą sobie z takimi sztywnymi regułami. I Arvi zdecydowanie takim dzieckiem jest i właśnie dużo łatwiej mu się było to dostosować niż... No, ale teraz planujemy zapisać go do normalnego przedszkola, no bo musi się przygotować do szkoły i mi się wydaje, że to był taki dobry okres przejściowy. Zobaczymy, jak to będzie. Może będziesz tu chodził też we wrześniu. Plany nasze, wiecie, szybko się zmieniają, więc nie wiadomo, co to będzie.
Naja mogłaby tam dopiero pójść, jak skończy dwa i pół roku, więc to by było w styczniu. No dla nas to trochę późno, zobaczymy, jak to będzie. Nic nie planuję na razie. No, to by było na tyle. Nie chcę już przedłużać. Y, największym zaskoczeniem jest to, że płacimy dziesięć funtów dziennie, bo powinniśmy nic nie płacić, y, ale no niestety, bo to jest taka, wiecie, typu eko szkoła i tego, że cokolwiek to oni tam dodają właśnie ogrodnictwo. Ogrodnictwo nie jest sponsorowane przez y, council, więc y, no, za ogrodnictwo jakby płacimy. Za te lunche, tą tosty na ognisku płacimy. No ale jest podane, że dla osób z dofinansowaniem jest dziesięć funtów dziennie, a z osobami bez dofinansowania jest ym, trzydzieści pięć funtów dziennie bodajże. Jedynym minusem jest to, że w piątek jest zamknięte, więc chodzi tylko cztery dni i są tylko pięć godzin, to jest dwadzieścia godzin tygodniowo, to jest dosyć mało, bo widać, że on by potrzebował trochę więcej, dlatego chcemy znaleźć miejsce, gdzie będzie mógł dostawać te więcej, większą ilość godzin, ale to nie jest takie łatwe, dlatego ta szkoła ma rację bytu, bo tutaj jest bardzo mało miejsc przedszkolnych i po prostu ludzie muszą dowozić dzieci z daleka. My wybraliśmy tą szkołę dlatego, że to jest jedyna taka szkoła, do której mogę dojść. No dwa i pół kilometra jest nadal, że tak powiem, dystansem, który mogę zrobić. Ym, Wszędzie indziej byłam uzależniona od autobusu, a tu autobusy jeżdżą bardzo rzadko. W sensie, że na przykład tutaj do tej szkoły jakbym chciała jeździć autobusem, no to mam o ósmej czterdzieści cztery autobus. No i jestem tam ósma pięćdziesiąt i potem do dziewiątej trzydzieści muszę tam czekać. No, no to jest jeden minus, a drugi minus jest taki, odprowadzę Arwiego i autobus powrotny mam o dziesiątej czterdzieści pięć. I potem, żeby jechać po Arwiego, jest druga czterdzieści cztery, czyli jestem piętnaście minut spóźniona. A, kolejna ciekawostka, że jak się spóźnisz, to musisz zapłacić. Teraz nie chcę Wam skłamać, ale to było tak, że za piętnaście, pie-, jak przekroczysz piętnaście minut spóźnienia, to płacisz chyba trzy funty. I tam za każde kolejne piętnaście minut. No, <laughs> więc wiecie, ja tam jestem dokładnie czternasta dwadzieścia pięć codziennie. <laughs> No, więc, y, no, rozwiązanie autobusowe po prostu nie pasuje. Nawet nie chodzi o to, że jakbym nie chciała chodzić, czy coś takiego, ale no najlepszy byłby samochód. Y, no jest jak jest, może to się zmieni w przyszłości. Pracuję nad tym, aczkolwiek powiem Wam, że mam taki pustkę w głowie, że ciężko mi po prostu pamiętać cokolwiek. No. Nie wiem jeszcze, kiedy ten filmik wstawię, ale muszę go zmontować, bo <laughs> nie mam miejsca na telefonie i to jest <laughs> materiał do usunięcia. Na razie, pa!